Witam na moim kanale, mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin.
Dzisiaj mamy bardzo, bardzo mocny wiatr. Jest cieplutko, jest słonecznie, ale wieje to po prostu czuję, że zaraz odlecę. Ale mnie wywiało. Chciałam wam pokazać morze, ale jest takie wietrzysko. Normalnie myślałam, że wyfrunę. Jest ciepło, ale nie da się przy morzu spacerować. No, jestem naszykowana, cieszę się, że jestem w aucie. No i zaczynam tak późno dzisiaj dzień. Trochę musiałam ogarnąć mieszkanie, bo po ostatnich wyjściach jakoś tak troszeczkę te swoje obowiązki zaniedbałam, więc mam dzisiaj błysk. No a teraz jadę do miasta, bo kolejne rzeczy czekają do załatwienia. Zapraszam razem. Jest godzina 13, no i miasto jest zakorkowane już. Nie wiem, to chyba taka godzina na lunch, no więc wszyscy wyjechali <laughs> akurat w tym kierunku, w którym ja jadę. No i troszeczkę stoję w korkach. Panowie przy ulicy się ustawili, sprzedają orzeszki. Znowu jesteśmy razem z Gabi. Dzisiejszy plener nasz jest taka piękna plaża. Przyjechałam tutaj po raz pierwszy. Tutaj taki fajny tor do biegania, do spacerowania, ścieżka. I o, mamy takie morze. Tam właśnie Gabi sobie spaceruje. Mamy trochę wietrznie, więc nie wiem, jak to nagranie będzie wyglądało. Chyba będzie bardzo dużo szumów. Gabi nagrywa kolejny filmik, a ja przy okazji właśnie jestem razem. Nie wiem, jak mnie słychać, bo tutaj tak wieje. Zobaczcie, jakie mamy ładne niebo dzisiaj. No, pogoda się zmieniła. Od rana było słoneczko, a teraz proszę. No, ale to tak przy morzu jest. Pogoda się zmienia kilka razy dziennie, a jest tutaj zima, więc naprawdę coś normalnego, żeby tak się zmieniała. Bardzo mi się podoba tak spacerować zimą na plaży, ludzi nie ma. Zobaczcie, jaki kamień znalazłam. Przepiękny. A tutaj są takie domki. Akurat specjalnie są zrobione na zimę, żeby można było sobie przyjść, posiedzieć i nie zmarznąć. Fajnie są zabezpieczone od wiatru. No i właśnie teraz tam też ktoś siedzi.
To jest muszelka, zobacz. No jak ona się tam wcisnęła, nie wiem.
No.
Nie wiadomo, jak się dostały tak do środka.
No to jest chyba od muszelek, widzisz? To są po prostu takie jakieś... To jest chyba jakiś osad, wydaje mi się, i muszelki były. I się zrobił kamień po prostu. Trochę jak plaster miodu wygląda jakby, nie?
Super to wygląda. A zgadza się, no. Ale to też jakieś muszelki.
Tak, to jest, ale to są porośnięte właśnie, wiesz?
A jaki kolor ładny, słuchaj, na żywo tak nie widać.
Tam były. Tak, jak to się jeszcze zmoczy, to one będą jeszcze bardziej miały ładniejszy kolor.
Kolor, właśnie. Teraz ten kamień jest suchy, ale ma taki piękny kolor, nie wiem, czy to widać.
Patrz.
No i tyle.
No i tyle.
I tyle. Bieganie nad morzem. <laughs> Jedziemy. Ja tutaj jeszcze nie byłam po raz pierwszy. Bardzo ładnie.
I tutaj tą drogę zamykają w nocy. Samochody nie mogą jeździć. I ludzie sobie...
Cały rok czy tylko latem?
Z tego co kojarzę, to chyba cały rok. Chociaż nie, chyba latem, bo w zimę to tutaj mało kto przychodzi. Ale zamykają tu drogę i możesz sobie po drodze spacerować. Tylko miejscowi mogą jakby wjechać samochodem, nie? No i tutaj są kafejki właśnie, są lody, tutaj po lewej Roma. Bardzo dobre lody, tylko widzisz, teraz zamknięte. No i tam niedaleko będzie też kafejka. Aha, tam na samym końcu jest Bebek i tam właśnie ta dziewczyna daje koncerty.
Też jest bardzo ładnie. Ja tutaj już kiedyś jak spacerowałam, nagrywałam te kolumny chyba.
Mhm.
Tauri.
<laughs>
Słuchajcie, kochani, właśnie wróciłyśmy ze spaceru. Jesteśmy w centrum handlowym. No i zrobiłam sobie taki prezent. W ogóle jestem taka podekscytowana. No, muszę się tym podzielić. Tak jak wiecie, nagrywam telefonem i nagrywałam swoim starym telefonem i miałam bardzo dużo problemów w ogóle z filmikami, bo mi gdzieś tam nie chciały wyjść z programu, albo trochę za ciemno było, już nie było widać, albo stabilizacja obrazu była bardzo słaba, jak spacerowałam. Nie mogłam przekazać tak naprawdę wszystkiego, co bym chciała Wam pokazać. Więc... Tydy! <laughs> Kupiłam nowy telefon, nareszcie będę miała fajniejsze filmy pod względem jakości, będę mogła pokazać po prostu dużo więcej, dużo ładniej. No i chciałam się z Wami podzielić, jestem tak szczęśliwa. Jadę do domu, będę próbowała to podłączyć i chyba od jutra już tym nagrywać, nie mam pojęcia. Więc no tyle. Życzę dobrego wieczoru i do zobaczenia na moich filmach jutro. Pa, pa!